Kolejne spotkanie z serii Siła Kobiet EFFATA w klubie To i Owo przed nami. Dlatego jest z nami dzisiaj pani prezes Fundacji Kobieca Przystań, no i przy okazji organizatorka całego spotkania Edyta Lesiak. Cześć, Edyto.
Cześć.
Powiedz nam, co tym razem na tym spotkaniu, na tym jutrzejszym spotkaniu będzie do dyspozycji dla wszystkich przybyłych kobiet.
Po pierwsze będzie wykład psycholożki Agi Odrzywolskiej w temacie asertywności. Następnie będzie występ naszego jaworznickiego artysty pana Jarosława Gałeckiego. Będą to różnego rodzaju pieśni, piosenki, w tym również jego autorskie. A następnie Natalia Wojteczko nauczy nas odpowiedniego makijażu, czyli jak na przykład dobrze wykonturować twarz, poprawić, nie wiem, wypełnić swoje zmarszczki.
Czyli taki to bardzo będzie wieczór aktywny. Mamy i muzykę, występ artystyczny, mamy i, jak to tutaj się mówi, fragment piękna, czyli jak wyglądać perfekcyjnie, no i z panią psycholog, jak być mentalnie perfekcyjnie ustawionym. Dla kogo to jest spotkanie?
Dla wszystkich kobiet. Chcemy zadbać o nie holistycznie, ale przede wszystkim chcemy też, żeby się dobrze bawiły w naszym gronie. Dlatego zaprosiłyśmy również kobiece biznesy. Czyli będzie na przykład Stanikowe Rewolucje, pani brafiterka, która może pomóc dobrać odpowiedni biustonosz. Będzie Ela Leja z firmy Krav Maga, gdzie będzie można zapisać się na przykład na kurs samoobrony. Będzie Gabrysia z firmy Tiande, to będzie, słuchajcie, spotkanie totalne bez tabu, czyli będą podpaski, wkładki, które są jednocześnie takimi ziołowymi opatrunkami. Będzie leśny zakątek, dziewczyny robią cudowne, wspaniałe świeczki, wianki, różnego rodzaju mydełka. Będzie Sylwia Świecka, bukiet marzeń, czyli różnego rodzaju takie florystyczne, piękne kompozycje. Będzie firma Prauwa, francuska, wybaczcie, <laughs> trudna nazwa. Dziewczyny są cudowne i mają świetne kosmetyki właśnie francuskie, ale też mają chemię, czyli no, to, co nas interesuje, trochę te domy sprzątamy, prawda? Będzie manufaktura od początku do końca sznureczka. To jest cudowna, cudowna kobieta, która robi niesamowitą, personalizowaną biżuterię. Oprócz tego będzie firma Lila Rausch, trudne nazwy, ale torebki jej to są petardy. Takich nigdzie po prostu się nie kupi. One są też robione ręcznie przez nią na zamówienie. No będą też zdrowe suplementy od firmy Duo Life, będzie Depil Concept, gdzie będzie można wygrać, wylosować voucher na depilację. Zamiast tam 250 ten voucher będzie za 30 zł.
Czyli mamy całą, jak to się mówi, plejadę możliwości i różnego rodzaju aktywności dla kobiet. A powiedz mi, Edytko, co w przypadku, gdy jakaś kobieta dopiero dzisiaj się o tym dowiaduje, że już jutro w piątek jest takie spotkanie, czy są jeszcze miejsca, aby przyjść na nie?
Tak. Staramy się zrobić to w taki sposób, że oczywiście tutaj miejsc siedzących przygotowujemy 100. Natomiast będą również ustawione stoliczki. Zapraszamy na kawę, herbatę. Tutaj cukiernia Banasik po raz kolejny nas wspiera, także będzie pyszny, pyszny poczęstunek, różnego rodzaju ciasteczka. Jednocześnie firma We Have It nagra to całe spotkanie. Dzięki temu później na naszej stronie www Fundacja Kobieca Przystań będzie można sobie to odtworzyć.
Powiedz mi, co jeszcze, bo wiem, że to nie jest nie wszystko, co macie w swojej propozycji dla kobiet.
Tak, będzie również stoisko fundacji. Tutaj zaprezentuje się Danusia Tekielak, usługi krawieckie. Będzie można kupić różnego rodzaju czapeczki, opaski, gumki do włosów, nasze kubeczki, gadżety firmowe i w ten sposób również wesprzeć działania fundacji. Oprócz tego zapraszamy na warsztaty pouringu. Będzie się można zapisać na warsztaty pouringu. Będą Amazonki. Na takiej zasadzie nie, że będzie stanowisko, tylko Amazonki się zgłoszą, pomachają do nas. Każda kobieta, która ma jakieś problemy onkologiczne, potrzebuje coś się doradzić, dowiedzieć, może po prostu indywidualnie w tej drugiej części spotkania podejść i porozmawiać.
Czyli bardzo, bardzo obszerne możliwości dla kobiet. Powiedz mi, to spotkanie oczywiście, jak już wiem, nie jest ostatnim spotkaniem. Czy są już plany na kolejne spotkanie?
Kolejnym naszym spotkaniem będą Andrzejki, na które bardzo serdecznie zapraszamy. I właśnie jutro będzie można nabyć już bilety na te Andrzejki. Natomiast program na rok 2023 podamy wkrótce. Na pewno będzie to również kilka spotkań.
Proszę bardzo, czyli w Klubie To i Owo i w Fundacji Kobieca Przystań jest bardzo aktywnie i dzieje się bardzo dużo. No to na koniec jeszcze, Edytko, gdybyś mogła zaprosić te osoby, te panie oczywiście, jak rozumiem, które nie do końca są przekonane o to, na ten temat, aby przyjść, to co byś mogła powiedzieć?
Kochane kobiety, to jest nasz czas. Zawsze ważniejszy jest dom, porządki, sprzątanie, dzieciaki. Wejdźcie, przyjdźcie, zobaczcie, poznajcie inne kobiety, zainspirujmy się wzajemnie i spędźmy ten czas po prostu razem, dla siebie.
Kolejne spotkanie Siła Kobiet EFFATA już przed nami, już jutro w piątek 16 września o godzinie
O 18:00 startujemy, można przychodzić od godziny 17:30.
17:30. Zapraszamy.
Zapraszam.